Agroturystyczny Dom Gosi w miejscowości Łosie w Beskidzie Niskim zaprasza. Beskid Niski to dzisiaj najdziksze pasmo gór w Polsce. Na szlakach spotkać można bardzo mało turystów, a zapomniane doliny, niegdyś tętniące życiem, są dziś zupełnie puste. Warto z mapą i kompasem spróbować znaleźć ślady dawnych mieszkańców. Istniejące i nieistniejące cerkwie łemkowskie, ślady po wsiach, kapliczki przydrożne i tym podobne. Oferujemy 3 pokoje, dwu-, trzyosobowe, niezależną kuchnię, pokój dzienny i jadalnię. Zapraszamy. Telefon 18 353 48 22. E-mail.